Jasna dupa. Ja chciałem lekko! Wypierdalaj!
To biegnij do nich! Wypierdalaj!
Jebać ci, babuniu.
O kurwa! O kurwa!
No Patryk, kurwa!
No i chuj, no i cześć. Nie twój zasrany interes. Więc zamknij kurwa ryj!
I'm gay. To jest jakieś czarne, dzieckowate coś.
Tyś maja wolę, bo ci przypierdolę.
Zajebiście. Zakładam moje dresy w pierdolki i zmieniam imię na Bartek. Zjebałeś puzzle. Zostaw mój łom!
A ty farcie pierdolony!
Obsrana pizdo!
No i co ty w mordę pierdolony bambusie, co ty? W chuja lecisz ze mną, czy się z własnym kutasem na łby zamieniłeś? To ja się właśnie kurwa pytam, co? Że się z tym tak brandzlujesz? Więc! I załatw to dzisiaj, nie jutro. I nie jeb się z tym tyle, bo się pochlastać można. No cześć i trzymaj się ramy, to się nie posramy. Do it, bo inaczej urwę ci ryja. Dziękuję.
Wdychaj wiosnę! Wypierdalaj!